Witajcie, witajcie. Dwusetny odcinek Niskiego Pressingu. Halo, halo Maćku.
Dzień dobry Pawle, dzień dobry Państwu.
Witam Was, kochani, witam Cię, Maćku. Kochani, trochę nas nie było, dlatego jesteśmy Wam winni kilka y, słów wyjaśnień. No cóż, ze względów trochę zdrowotnych, trochę zawodowych, tak wyszło, że, że przez, przez ostatnie dwa tygodnie nie nagraliśmy żadnego odcinka, za co przyznam się, kilka razy na mieście mi się już zebrało. Maćku, z tego co wiem, to tobie też, dlatego już się naprawiamy i jesteśmy już, w, już, już powiedzmy, że w miarę zdrowi i, i, i zorganizowani na pełnych obrotach, może jeszcze nie na sto procent, ale wracamy do Was po tej krótkiej przerwie.
Tak, na obrotach.
Czasami przegrywa się z życiem i teraz jeszcze jesteśmy Wam winni kolejnego tłumaczenia. To jest, tak, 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 nie mylimy się, to jest dwusetny odcinek Niskiego Pressingu, a więc taki solidny jubileusz. Ale wiem, że oczekiwaliście, że zrobimy coś specjalnego na, z tej okazji, ale postanowiliśmy inaczej. Maćku, dlaczego? Wy, wytłumacz.
Tak, to jest, to jest dla nas bardzo ważny odcinek, ale jak każdy, każdy jeden, więc postanowiliśmy, że chcemy poświętować już niedługo, bo pod koniec stycznia na nasze piąte urodziny, więc wtedy chcemy, chcemy czymś Państwa zaskoczyć, więc już nad tym pracujemy, już nad tym myślimy, a teraz po prostu bieżące treści, odcinek numer dwieście, ważny, podkreślam, jak każdy jeden. Także
Jak każdy z poprzednich stu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Dokładnie tak właśnie tutaj z Maćkiem, tak z Maćkiemśmy postanowili, że jako że ta piąta rocznica, to to jest naprawdę coś, pięć lat i połączymy to w, sty-, w styczniu piątą urodziny, yy, także to będzie taki, no coś tam, tak jak Maciek wam to też wam powiedział, myślimy nad, nad formą te, tego odcinka.
dokładnie tak, dokładnie tak.
Będzie to, będzie to na pewno special edition, takie specjalne wydanie, będzie się trochę różniło, tak jak na, na setny odcinek zrobiliśmy taki specjalny, tak samo będzie teraz. Ale co, to tak do meritum, żeby nie przedłużać, rozmawia, rozmawiamy, nagrywamy się dosłownie kilka minut po smutnym meczu w Pruszkowie jeden jeden ze Zniczem. No i cóż, jesteśmy mocno rozczarowani tym spotkaniem. Maćku, na gorąco, bo wiem, że tam mocno Zapełniłeś kartkę notatkami z tego meczu.
Tak, tak, znaczy wiesz, wiesz Paweł, czy, czy smutnym, to był trudny mecz, ale nikt nie powiedział, że w tej Fortuna pierwszej lidze będziemy grali łatwe spotkania. Faktycznie te dwa ostatnie z Motorem Lublin i z Wisłą Płock no, rozbudziły nasze apetyty, więc myśleliśmy, że, że teraz w Pruszkowie na, wydawałoby się teoretycznie łatwiejszym terenie to zwycięstwo powinno przyjść łatwiej. No niestety, Fortuna pierwsza liga to jest wymagająca liga i tutaj nie ma łatwych spotkań. Pierwsza połowa mnie bardzo mocno zaskoczyła, bo zagraliśmy po prostu słabo. Nie, wydawałoby się, że statystyki pokazują, że mamy zdecydowanie lepsze posiadanie piłki, ale te statystyki dość mocno tutaj zakłamały tę sytuację. Znicz po prostu był bardziej konkretny, zdeterminowany, grał agresywniej. Nie mogliśmy odnaleźć swojego pomysłu na grę, a my z błędami indywidualnymi, bo właśnie po takim błędzie naszego kapitana straciliśmy gola, z błędami w ustawieniach, to mnie bardzo martwiło w tej pierwszej połowie, no nie radziliśmy sobie przy chociażby stałych fragmentach gry. Bez tej intensywności, a my bez tej intensywności po prostu tracimy swoje walory, więc jak, jak zwalniamy, jak zaciągamy ten hamulec, to sami sobie prokurujemy po prostu problemy, więc tu musimy nad tym popracować. Dawaliśmy się wyprzedzić, wyprzedzać piłkarzom Znicza i to było bardzo, bardzo mocno widać w tej pierwszej połowie. No i jeszcze powtórzę się, bez, bez takiego pomysłu, bez jakości i, i, i co? No i bez skrzydeł. I to mnie po raz kolejny zastanawia, bo to nie przypadek, że Antonik zszedł po pierwszej połowie. Zagrał kolejny raz bardzo słabe zawody. Michalik troszeczkę lepszy, Szarpo, widać było przynajmniej determinację i chęć, ale no to też było za mało. No i wyszliśmy na tę drugą połowę chyba bardziej skoncentrowani, z większą determinacją i z większą intensywnością. I już było nam troszeczkę łatwiej. Doprowadziliśmy tę, tą właśnie intensywnością do tego, że Znicz się cofnął. Mieliśmy troszeczkę więcej przestrzeni, mogliśmy pokreować tę grę. No i to doprowadziło do tego, że po stałym fragmencie gry na, można powiedzieć, dwa tempa, tak, tak użyję takiego określenia, Kamil Drygas strzelił gola. Zaznaczę, Kamil Drygas, którego tak naprawdę nie widzieliśmy do, do tego gola, więc dobrze, że znalazł się tam, gdzie powinien, ale to też nie był mocny mecz Kamila Drygasa, ale zabrakło tych argumentów, żeby wygrać to spotkanie. Zremisowaliśmy. Ja szanuję ten, ten punkt i, no i co? Powtórzę się, takich spotkań jeszcze pewnie w, w tym sezonie będziemy widzieć kilka. To nie jest łatwa liga.
No to się z tobą muszę zgodzić. Jestem również w tym święcie przekonany, że takich meczów przed nami jeszcze kilka przynajmniej w, w tym sezonie. Bardzo mi się podobało, Maćku, twoje określenie gol na strzał, gol, strzał na dwa tempa Kamila Drygasa, ponieważ jestem rodem z, rodem z handbala.
No tak.
Kibice piłki ręcznej dobrze wiedzą, o, o, o czym mówię, o rzucie na dwa, na dwa tempa, także Kamil Drygas, ja powiem tak, to może zacznę, jeżeli to moją część przydługiego i, i, i nudnego wywodu na temat tego meczu, zacznę od tego, że no, że tu się z tobą zgodzę, że to rzeczywiście no, takie mecze będą się zdarzać, że to ten mecz to był taki, taki obrazek no, Fortuna pierwszej ligi w pigułce, poniedziałkowy wieczór, lekko ponury stadion Znicza Pruszków i, no i też mecz no, nie należał do e, jakichś takich, no nie wiem, no nie przejdzie do historii polskiej piłki nożnej na pewno, ani też pierwszej ligi. Natomiast powiem tak, ja jestem bardzo, <clears throat> przepraszam, bardzo, no bardzo rozczarowany jestem tym rezultatem. Ja rozumiem, to się podkreślę, to zgadzam się z tobą, Maćku, że taka jest ta liga i takie mecze będą, natomiast y, Miedź zagrała y, dwa świetne mecze z Motorem Lublin i y, z Wisłą Płock. I rzeczywiście, tak jak mówiłeś, że te nasze apetyty się y, no, podkręciły, tak, tak, ale no, jeżeli po dwóch takich świetnych meczach, no, Miedź jedzie do takiej drużyny jak Znicz Pruszków i wygląda tak, jak wygląda, szczególnie w pierwszej połowie, to aż po prostu, no ja wzdycham, bo po prostu powiem tak, w mojej opinii, nie wiem, oczywiście możecie się ze mną zgadzać, czy też nie zgadzać, nie wiem, Maćku, jak ty, mm, oczywiście zachęcamy tradycyjnie do pisania komentarzy, piszcie, dyskutujcie.
Tak, oczywiście.
Tak, w mojej opinii Znicz Pruszków jest to najsłabsza drużyna w tej lidze, z jaką do tej pory Miedź się mierzyła. Na tle Miedzi. To była zdecydowanie najsłabsza drużyna. Tak jak powiedziałeś, bardzo dużo biegała, grała bardzo agresywnie, ambitnie yy, i tyle. I to jest więcej, jeżeli chodzi o, o, o takie atuty czysto piłkarskie, to to był poziom drugiej ligi dla mnie. To po prostu, no naprawdę, poziom drugiej ligi. Ta drużyna nie powinna grać w pierwszej lidze. Nie chcę obrażać Znicza Pruszków, bo oczywiście ogromna ambicja, wola walki i oni ten po prostu wybiegali sobie, ten, sobie ten punkt. Ja, jak mamy, który dzisiaj mamy? trzydziestego października. Ja w tej chwili zakładam się o skrzynkę, o skrzynkę dobrego trunku, że Znicz Pruszków spadnie.
Tak.
To jest pierwszy kandydat do spadku. Ta drużyna to nie jest drużyna pierwszoligowa. Także mogę się z kim, Maciek, jak ty nie ze mną się założysz, to, to czekam na zgłoszenia. Czekam na zgłoszenia w komentarzach, kto pierwszy się zgłosi. Ja się z nim zakładam o skrzynkę yy, małego jasnego, powiedzmy, tak, żeby nie reklamować swoich yy, napojów.
Super. Pawełku, tylko ta słaba drużyna do, w pierwszej połowie mogła z nami wygrywać trzy zero, bo przypomnę ci poprzeczkę i, i, i jeszcze ten słupek, wiesz, po, po główce, więc naprawdę to tylko...
Ale to tylko, ale ja jestem, tak, Maćku. Tak, dokładnie tak, ale to świadczy nie o tyle, tylko w mojej ocenie to świadczy, to nie świadczy o tym, że Znicz kapi, Prezentował kapitalną piłkę nożną i wysoki poziom, tylko że my po prostu zagraliśmy katastrofalnie.
Tak, oczywiście, pełna, pełna zgoda.
Katastrofalnie. Wspominałeś o braku intensywności, bez pomysłu, nie funkcjonowały nasze skrzydła, właśnie to miałem rację, bo, bo ostatnio te nasze skrzydła już funkcjonowały. To wszystko wyglądało, że ono już wszystko wracało do normy i to już fajnie wyglądało, natomiast no dzisiaj ja bym tutaj nawet się nie czepiał poszczególnych piłkarzy, bo nawet weźmy Damiana Tronta, e, przed tygodniem w meczu z Wisłą Płock, ja w mojej, według mnie Damian Tront zagrał chyba najlepszy mecz w historii swoich występów w koszulce Miedzi Legnica. Może on miał świetne występy, ale to mistrz drugiego planu, ten niewidoczny bohater, tak? A, a tym razem ja po prostu takiego Damiana Tronta jak w meczu z Wisłą Płock jeszcze nie widziałem. To był dla mnie turbo Tront. To, co gościu po prostu wyprawił na boisku, jeżeli chodzi o ten aspekt ofensywny, to po prostu jest, było nie do wyobrażenia. Dzisiaj nawet Damiana Tronta nie było, no, no, no generalnie wszyscy, czy skrzydła, czy środek, no po prostu no, Nemanja Mijusković, którego yy, zawsze na każdym kroku podkreślamy, że ma, ten piłkarz ma swoje wady i zalety, <laughs> jak, jak każdy, ale jesteśmy jego wielkimi fanami i jesteśmy jakby w tym klubie Nemanji Mijuskowicza, także no to dzisiaj to, co Nemanja Mijusković zrobił, to to w głowie się nie mieści, po prostu no, ewidentny błąd, pierwsza piłka przelała mu się po nodze, potem dał się ograć jak junior, no zawalił Nemanja, to jak tydzień temu był jednym z bohaterów w meczu z Wisłą Płock, dzisiaj coś, coś, coś pstryknęło i po prostu inny Nemanja. No generalnie katastrofa w tej pierwszej połowie, to wyglądało jak katastrofa. W drugiej połowie, no tak jak mówiłeś, no, no, no Znicz już bronił tego, yy, tego prowadzenia, no Miedź zamknęła, no nie wiem, co tam się działo w szatni, musiało być chyba dosyć głośno i gorąco, ale no Miedź no zdecydowanie lepiej już wyglądała i tutaj naprawdę no już, no wyglądało to zdecydowanie lepiej, no to już za ciężko było już grać z taką drużyną, z tak broniącą się drużyną jak Znicz, na dużej ambicji, yy, agresywnie, praktycznie momentami całą drużyną ten Znicz się bronił. No chwała Kamilowi Drygasowi, że strzelił tą bramkę i to też no, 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 no kapitalne zachowanie, no trzeba Kamila Drygasa tutaj pochwalić, bo tak jak powiedziałeś, na dwa tempa doskoczył, wszyscy stali, a on, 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 on doskoczył jeszcze raz do tej piłki. To praktycznie no naprawdę, no wielki szacunek za tą bramkę, no i cóż, no. I zaczęli jakby zdecydowanie lepiej w tej drugiej połowie, no ale na zwycięstwo, no, no piłkę meczową Krzysiek Drzazga miał, tak? Dobrze pamiętam, Krzysiek Drzazga miał piłka meczowa, jeden z piłkarzy z Zniczu, Znicza w ostatniej chwili tam wjechał ślizgiem, wybił, zablokował ten strzał, no szkoda, bo myślę, że jakby tego nie zrobił, to by, to by, to by Krzysiek Drzazga strzelił na dwa jeden i byśmy ten mecz przepchnęli kolanem, a tak niestety nie udało się przepchnąć tego meczu kolanem i ja osobiście czuję się bardzo rozczarowany.
Tak, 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 tak.
Natomiast jednocześnie, już ci Maćku daję głos, zdaję sobie sprawę, że takie mecze będą się zdarzać. Dwa, trzy świetne mecze, za chwilę jakaś no po prostu męczarnia z drużyną z dołu tabeli, nawet z taką jak Znicz Pruszków, którzy, która w tej lidze jak dołoży te cechy wolicjonalne, e, ambicje, walkę, jeszcze gra u siebie, to po prostu to takie mecze się zdarzają, zdarzają. No szkoda, że nam się to zdarzyło, ponieważ ja jeszcze raz, jeszcze raz yy, Powtórzę się, dla mnie Znicz to najsłabsza drużyna w tej lidze i pewny spadkowicz. Szkoda, szkoda tych punktów, ale takie mecze będą, trudno, trudno. Dobry punkt. Jak się nie ma, jak, jak to się mawia, jak się nie ma tego, co się lubi, to się lubi to, co się ma, tak? Dobrze, nic nie namieszałem, a jeszcze, jeszcze drugie równie wytarte, powie, równie drugie wyświechtane, wytarte powiedzenie, że jak się nie da wygrać, to trzeba zremisować.
Dlatego ja to, to samo też powiedziałem.
No i okej, trzymajmy się tej wersji i czekamy na, na powrót Miedzi w, tym, w tej lepszej wersji, w tej wersji ze spotkań z Wisłą Płock i z Motorem Lublin, bo to było wow.
No dokładnie tak, ja myślę, że już bardzo szybko Miedź będzie mogła się zrehabilitować, bo przecież trzeciego gramy z Resovią, ale ja bym chciał jeszcze wrócić do Krzyśka Drzazgi, bo to bardzo dobra zmiana. Krzysiek wszedł i od razu się troszeczkę ta intensywność zwiększyła.
Mhm.
Strzał w sześćdziesiątej ósmej minucie zablokowany, strzał w sześćdziesiątej dziewiątej minucie wybroniony i było widać, że Krzysiek ma ogromną chęć do, do poderwania tych kolegów, bo właśnie w tej drugiej połowie, chociaż była zdecydowanie lepsza, bardziej intensywna, to jednak zabrakło mi tej pazerności, za mało strzałów było, także myślałem, że właśnie Agbor na przykład da też kolejny oddech, taki, taki naprawdę taki, tak, taki poderwie tę, tę naszą drużynę. Nie, zabrakło mi tego u Agbora, także no, no nie wiem, coś, no tutaj ma, ma trener Bella na pewno przemyślenia na trasie Pruszków-Legnica, ale do, do trzeciego na pewno na, na pewno wycią- wyciągnie, tak.
Zdąży, tym bardziej. Mecz jest, chociaż mecz jest szybko, bo mecz, mecz z Resovią już bardzo szybko, za kilka dni.
Bardzo szybko. Mhm, mhm. Trzeciego, tak, w piątek.
No cóż, kochani, nie udało się zgasić tego znicza, yy, także no w, te, w przededniu listopadowego święta, no zapomnijmy o tym meczu, aczkolwiek to my zapomnijmy jak najszybciej, my możemy, ponieważ y, trener, sztab i piłkarze no nie powinni zapominać o takich mecz, meczach, ponieważ to z nich się powinno właśnie analizować i wyciągać wnioski. Także liczymy na to, że na pewno trener Bella i, i jego współpracownicy wyciągną słuszne wnioski z tego spotkania i zawodnicy również, no i, i za chwileczkę Miedź wróci na, na te dobre tory, ponieważ no my tego meczu nie chcemy za, za długo pamiętać. Było to nieciekawie to wyglądało i nie będziemy mile wspominać tego spotkania.
No tak, ale jeszcze wiele przed nami, to, do, to dopiero trzynasta kolejka, tak? Także jeszcze naprawdę dużo gier, dużo meczów.
Tak, tak, dokładnie, tym bardziej, że też to sami, Maćku, też y, tutaj nieraz apelowaliśmy i, i gdzieś tam jakieś tam tonowaliśmy te na, nastroje, no po prostu zawsze mówimy też, na, co nam leży na sercu, tak? Że no, że po prostu no, Miedź nie jest drużyną, zresztą jak widać w tym sezonie chyba w tej lidze nie będzie chyba takiej drużyny, która tak spokojnie y, wygrywa mecze i, i góruje nad resztą, no tym bardziej, ale
No nie, bo Odra Opole przegrywa, G K S przegrywał Tychy i teraz się troszeczkę odbudował, więc widać, że dokładnie tak.
tak, to jakby standard jest w tej lidze, tak? Ale na, ale na pewno nie jesteśmy, to, to, nie jest, to nie jest taka Miedź i, i, i rozmawialiśmy na ten temat już kilka razy, że Miedź świetnie wystartowała, potem, potemśmy się w pewnym momencie zaczęli zastanawiać, czy to nie ponad stan był ten start świetny, pamiętasz te, te wcześniejsze odcinki po tym kiepskim wrześniu, teraz potem Miedź znów zaczęła grać dobrze i znów się tak lekko podjaraliśmy, ale no po prostu tak generalnie no to zdajemy sobie sprawę z tego, że że no, po prostu mamy w tej chwili taką drużynę, która no, nie ma takiej stabilizacji, to jest drużyna przebudowana, dosyć mocno odmłodzona i ona i ciężko będzie utrzymać taką stabilizację. To, a, a to jest wyścig długodystansowy, także kto będzie najmniej punktów tracił, tak będzie się utrzymywał w tej czołówce i, i, i rzeczywiście, tak jak słusznie Maciek zauważył, popatrzmy na wyniki pozostałych drużyn, to jest dokładnie y, właśnie tak to wygląda.
Właśnie.
Także nie ma dramatu, jest punkt y, dopisany, natomiast ja mówię, jeżeli chodzi o mecz, to, to bardzo słabo to wyglądało, no ale trudno, to nie będziemy się już powtarzać. Y, także czekamy na y, lepsze wydanie Miedzi Legnica. To na razie, Maćku, jeżeli masz coś do dodania,
Wszystko, dziękuję, dziękuję.
skoro nie masz nic do dodania, to, to dziękuję, dziękuję Tobie, dziękuję Wam, kochani. To był dwusetny odcinek Niskiego Pressingu.
Bardzo dziękuję.
Jeszcze raz przypominam, w styczniu pię-, piątą rodzinę Niskiego Pressingu, także zapraszamy. Coś wymyślimy tam dla Was ciekawego.
Już, już chłodzimy pi- piccolo.
I do zobaczenia.
<laughs> Tradycyjne piccolo.
Tak, tak, to na, na setnym, na setnym odcinku było Piccolo, może teraz coś innego wymyślimy, nie wiem, trzeba by sprawdzić tam w półkach, jakieś nowości się nie pojawiły.
Jasne.
Eee, liczymy też, a no dobra, nie będziemy tutaj, nie, nie będziemy za dużo mówić. Kochani, dziękujemy Wam jeszcze raz, to był dwusetny odcinek Niskiego Pressingu.
Nie, nie mówmy.
Hej Miedź, widzimy się na meczu z Resovią.
Hej, Miedź!